Siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej recenzji na naszym kanale. A dzisiaj przyszedł czas na Dark Souls trzy. Można by powiedzieć zwieńczenie tej serii, zwieńczenie tej trylogii, ponieważ From Software zapowiedziało, że oczywiście kolejne części będą się pojawiać, ale będzie to już zupełnie coś nowego. Więc no można by powiedzieć takie troszkę pożegnanie, ale czy pożegnanie w wielkim stylu? W moim opinii, w mojej opinii tak. Em, bo może zaczniemy od tej grafiki, bo myślę, że to robi takie naprawdę spore wrażenie. Mm, bo trzeba powiedzieć, że tego co bra- to, to co brakowało yy, Dark Souls dwa, yy, to tutaj zostało tu po prostu, no nie wiem, w magiczny sposób, że tak powiem, poprawione. Yy, grafika tutaj wygląda no niesamowicie. Em, jakość tekstur, jakość krawędzi, em, detale, które tutaj ujrzymy. E, gra oczywiście chodzi na silniku kapitalnego Bloodborne'a, więc no grafika jest dosyć podobna. Oczywiście też charakteryzacja jest troszkę inna, więc to troszkę wygląda inaczej. Em, ale no pod względem technicznym już tej gry, no gra wygląda niesamowicie. Wizualnie, e, płynność rozgrywki także jest e, bardzo dobra, ponieważ no oczywiście są te trzydzieści klatek i niektórzy ludzie pluli, że e, w Dark Souls dwa w wersji na PlayStation cztery było tych klatek sześćdziesiąt, e, ale trzeba sobie jasno powiedzieć, że to było kosztem no słabej grafiki, no co by tutaj dużo nie mówić, chociaż i tak ta grafika dla osób, które grały w tą grę, są fanami tej gry poniekąd, e, sprawiała, że ta gra nie, nie była brzydka, ona na swój sposób, unikalny sposób była grą piękną, e, bo detali też tam było trochę i te widoki, które, które mieliśmy okazję oglądać, no były też, no robiły wrażenie, więc e, ale gdy teraz porównamy tą grafikę z Dark Souls dwa, z Dark Souls, z, a z Dark, Dark Souls trzy, no widać tą różnicę mm, kolosalną wręcz. E, no ale trzeba powiedzieć, że no, że w końcu Soulsy wyglądają i, i można mówić, y, na, w dwójce można było narzekać, że, że ta grafika jest taka drewniana, archaiczna. Teraz już tego, teraz powiedzieć tego już nie można. E, no i chyba fajnie, i chyba fajnie, bo myślę, że osoby, które mm, nie były do końca przekonane z uwagi na tą grafikę, to teraz myślę, że jest to idealna okazja, żeby zagrać y, w tą grę, nawet dla samej grafiki, bo grafika robi naprawdę, po raz y, któryś powtarzam, że grafika robi naprawdę duże, duże wrażenie. E, no ale oczywiście nie samą grafiką e, Soulsy żyją, bo także niesamowicie, niesamowity wręcz projekt lokacji. E, naprawdę, pod względem zawsze Soulsy to była ich mocna strona. Ja zawsze uważałem tak, ale w tej części chyba no przeszli samych siebie. No można było oczywiście em, oczywiście się ze mną nie zgadzać, że w Soulsach, w, dru- w drugiej części Soulsów e, lokacje były ciekawie zaprojektowane, ale w mojej opinii wydaje mi się, że są, że są po prostu lepsze te lokacje, chociaż no mówię, ciężko to też e, osądzić, która lepsza, bo takie licytacje chyba tutaj nie wchodzą za bardzo w grę. E, ale muszę powiedzieć, że naprawdę, e, no, lokacje także robią spore wrażenie. E, no ale oczywiście mm, lokacje, grafika, płynność rozgrywki to, to naprawdę no, robi już, no, jest to już coś. E, ale też powiem, to jest mega zachęcające dla graczy, którzy chcieliby zagrać w tą grę. Em, no ale wiecie, no Soulsy w poprzednich częściach były trudne, no nie ukrywajmy, e, że, że były. Ten poziom trudności był, no, był wyższy niż w tej, w tej części, e, ponieważ no, można by powiedzieć, że Dark Souls trzy jest najłatwiejszą e, odsłoną z serii. E, czy, znaczy, to też nie można powiedzieć, że to jest banał i w ogóle będziemy kosić i będzie fajnie. Do końca nie jest tak. E, oczywiście pierwsze dwie krainy są rzeczywiście banalne. E, weterani, e, gracze doświadczeni na pewno to pot-, potwierdzą, bo rzeczywiście tak jest. E, nie będę ukrywał, że tak nie jest, bo jest tak, jak najbardziej. E, ale później ten poziom się oczywiście zwiększa i jest zdecydowanie, zdecydowanie trudniej. E, ale, ale trzeba sobie jasno powiedzieć, że jest to najłatwiejsza część. E, ale też muszę powiedzieć, że, że chyba dobrze, bo fajnie zrobiło, że From Software chce troszkę zachęcić innych graczy do zagrania w tą grę. Ja myślę, że to jest dobra, to jest y, fajna inicjatywa, ponieważ no wiele ludzi pewnie było troszkę zniechęconych, bo, bo tej gry nie mogli przejść w jakiś sposób. E, bo ta gra nie była prosta, już od samego początku dosta-, od samego początku dostawaliśmy no baty, co by tu dużo nie mówić. E, no bo gra naprawdę no wymaga, wymaga, e, ale myślę, że teraz jest jak najbardziej okej. Ten poziom jest, myślę, odpowiedni, on wzrasta, więc też gracze mogą, że tak powiem, e, przyzwyczaić się do sterowania, bo ono jest troszkę inne, trzeba jakieś te takty-, taktyki obrać i tak dalej, i tak dalej. Em, no ale wiecie, no to są takie zmiany, y, przedstawiłem, y, które są widoczne i można jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. Y, i to jest dla ludzi, którzy e, lubią grać wojownikami, bo myślę, że większość ludzi gra wojownikami, ja przynajmniej tak uważam, że po-, jest to ciekawsze, o wiele ciekawiej się gra wojownikiem. I rzeczywiście wojownicy mają teraz łatwiej, bo o ile w poprzednich częściach wojownicy dostawali troszkę baty i ci magowie pi-, wspaniali zawsze mieli łatwo, no ale wiecie, grać, granie magiem no w mojej opinii nie jest zbytnio ciekawe, więc to już... Chociaż ka-, każdy ma to, co lubi, prawda? E, no ale w każdym razie, e, teraz właśnie, e, wojownicy mają troszkę łatwiej, w ogóle zostały tam dodane jakieś nowe tryby, tak jak w Bloodborne mieliście taką broń, która wam się po prostu wyciągała, że tak powiem, była dłuższa. E, i przez to te ciosy były mocniejsze. Mm, no ale w Soulsach trochę działa to inaczej, że mamy jakieś tam dwa typy ciosów, prawda? Takie ciosy specjalne, że tak się, że tak określę. E, no ale to wiadomo, to jest taka zmiana, wiadomo, fajna, bo, bo wojownikom się trochę pomaga, ale też jest mnóstwo takich usprawnień, które tutaj, e, są, które no troszkę ułatwiają właśnie ro-, rozgrywkę tym, tym wojownikiem. E, Ale myślę, więcej nie będę zdradzał na temat e, właśnie gry wojownikiem, bo samemu lepiej to przeżyć. E, A co do jeszcze e, innej rzeczy, rzeczy, która myślę jest bardzo, bardzo ciekawa, mm, czyli, graf-, znaczy nie grafika, tylko fabuła. E, Fabuła jest naprawdę w tej odsłonie, znaczy tak, niby ona się zbytnio konstrukcją fabuły nie różni i dobrze. I, i trochę też to powiem, żeby zachęcić. Jeżeli w jakiś sposób fabuła wam nie odpowiada, klimat, e, znaczy klimat to już trochę jest problem, ale jeżeli e, nie odpowiada wam fabuła, tak naprawdę po, na, jeżeli nie będziecie odkrywać sekretów, e, nie będziecie walczyć z bossami opcjonalnymi, to tak naprawdę tej fabuły bardzo mało odkryjecie. Generalnie będziecie walczyć i walczyć i tyle e, w temacie. I oczywiście e, upgrade'ować sobie postać, e, prawda, kupywać sobie poziomy, bo tak naprawdę ta fa- jeżeli macie na początku tą fabułę, bardzo dostajemy taką w szczątkowych informacjach i tak naprawdę ta, ta fabuła no nic nam nie mówi na samym początku, a jeżeli nie będziemy chcieli odkrywać sekretów, nie będziemy chcieli e, od, walczyć z bossami opcjonalnymi, to tak naprawdę tej fabuły na dobrą sprawę nie poznamy. Jeżeli komuś ta fabuła nie pasuje, nie musicie wcale e, nic. Ale to jest w kwestii fabuły, e, jest tak tyle. W mojej opinii jest to fajne, bo, e, bo fajnie jest jednak coś odkrywać, nie mamy wszystko podanego na tacy. E, też trzeba wspomnieć o genialnej proje- samej projekcie e, bossów. E, no, w poprzednich częściach to też robiło wrażenie, e, no ale w tej części w mojej opinii jest to jeszcze lepsze. No ale to mówię, to już jest kwestia taka dyskusyjna. E, no ale wiadomo, e, wygląda to i tak dobrze, więc, więc jeżeli ktoś by nawet uważał, że w Dark Souls dwa jest to lepiej ci bossowie byli zaprojektowani, to nie da się ukryć, że w Soulsach, w tych Soulsach też wyszło to dobrze. E, może troszkę powiem jeszcze o tym, e, że chciałbym teraz zachęcić troszkę do, do zagrania w tą grę, bo wiele ludzi mm, wyraża opinię na temat tej gry, oglądając filmy na YouTubie. E, ponieważ, no wiadomo, filmy na YouTubie rządzą się tym, że my w tą grę nie gramy, tak? My ją gdzieś tam widzimy. Em, niestety Soulsy mają ten problem, że jeżeli się w tą grę nie zagra, to tak naprawdę można tej gry nie polubić. I to jest rzeczywiście prawda. E, więc lepiej zagrać, lepiej to samemu, e, że tak powiem, przetestować, e, bo wtedy jest problem, wtedy jest problem, e, bo wiadomo, to nie jest gra typu Uncharted, że zobaczymy, o fajne, prawda? To trzeba zagrać, to trzeba przeżyć i ja myślę, że warto zagrać, e, bo wiadomo, jeżeli ktoś zagrał e, w Dark Souls dwa, em, no to wiadomo, że ta gra go za bardzo nie przekona, prawda? No to będzie takie, jakie było i, i nie, nie wiecie, no no nic specjalnego w tym nie będzie. Em, No tak jest niestety, no jeżeli komuś się Dark Souls dwa nie spodobało, to zasadniczo Dark Souls trzy też mu się nie spodoba. Taka jest po prostu, e, no, tym jest rzecz po prostu, bo tak naprawdę y, oprócz, no chyba że komuś się grafika nie podobała i to był jedyny powód, że tej gry nie lubią, no to jest inna kwestia, to, to może mu się ta gra jeszcze spodobać, ale jeżeli komuś nie pasował klimat, e, nie pasował mu system walki, chociaż ja uważam, że on jest niesamowity, e, bo jest bardzo przyjemny, e, albo po prostu denerwowała go ta gra, no to niestety no, jest problem natury taki, że nawet Dark Souls trzy, który no bardzo do-, wysokie oceny zbiera przez także innych recenzentów, no to naprawdę, no jest to coś naprawdę niesamowitego, jest to coś niepowtarzalnego. Yy, no ale wiecie, no jeżeli ktoś, yy, no już po prostu widzi tą, zagrał tą grę i powiedział sorry, no słabe to jest. Jest okej. Yy, po prostu przetestował, nie pasuje mu klimat i tak dalej. Yy, ale chcę właśnie, też ta recenzja służy po to, bo wiadomo, tutaj rewolucji żadnej nie ma. Em, ale chciałem też w tym, w tej recenzji trochę przekonać tych, którzy nie grali, gdzieś tam oglądali na YouTubie, czy tam gdzieś, czy oglądali screeny. I chcę ich przekonać, że warto jednak w tą grę zagrać, em, ponieważ gra tak. Fabularnie ktoś powie, że nie ma fabuły. Nie, no jest fabuła. E, można by powiedzieć, że jest pewnym takim tłem, e, bo oczywiście no generalnie gra się w tą grę dla mechaniki. E, gra się w tą grę dla, teraz, dla ładnej grafiki też poniekąd. E, dla też no, pięknych widoków, które tutaj ujrzymy, pięknie, pięknie zaprojektowanych lokacji. Gra się po prostu w tą grę przyjemnie. E, I co jest wielką zaletą tej gry? W tą grę się zmula, cytując e, takiego youtubera, znaczy youtubera, no w sumie youtubera, e, który streamuje, gdzieś tam wrzuca na YouTubie. E, jest to oczywiście Wąziu e, z kanału Strumienie z Ruczaju. E, on właśnie, on właśnie mówi, że no, takie zmulanie jest czasem zdrowe i, i rzeczywiście ma rację. Ym, I myślę, że w ogóle mo można go polecić, jego kanał, bo naprawdę y, gdy zacząłem go oglądać, troszkę inaczej spojrzałem też na gry i to, to warto em, oglądnąć. E, więc ja powiem jedno, że, mm, że to jest coś nie, niesamowitego poniekąd, że, e, że ta gra naprawdę jest niesamowicie grywalna, tylko wiecie, jak ktoś nie grał w tą grę, a są zapewne takie osoby, że nie grały w tą grę, po prostu no, no jest taka rzecz, że mogły nie grać, tylko gdzieś tam na YouTubie oglądały, no i oni widzą to tak, nie, że grafika, na przykład Dark Souls dwa oglądali, no i grafika dziadowa. Eee, jakieś takie animacje, no niby fajne, ale jakieś takie no Nierealistyczne kompletnie. E, no, no coś tam im nie grało, fabuły tam jakby nie ma. E, bo naprawdę, tutaj pod każdym względem gra wygląda niesamowicie, w mojej opinii tak jest, że w tej grze już bym nic nie zmienił i myślę, że From Software z tej gry już jest maksymalnie zadowolony. No oczywiście chcieliby mieć te sześćdziesiąt klatek na sekundę, ale e, konsole obecnej generacji nie pozwalają na to, może na PlayStation cztery, e, PlayStation cztery Neo może byłoby to możliwe, chociaż też nie sądzę. E, no ale może wydają jakąś tam, e, gr-, jakiegoś porta właśnie na, na, na właśnie PlayStation cztery Neo, nie wiem, może tak być. E, no ale nie będę tutaj e, docikiwał i chcę zachęcić, chcę zachęcić do spróbowania, bo teraz jest na to idealna wręcz okazja, bo gra nie jest taka trudna jak w poprzednich częściach. E, gra ma trochę, ma parę ułatwień. Em, gra wygląda ładniej, gra naprawdę, no, no jest co teraz, no jak mówię, nic bym już w tej grze nie zmienił i dlatego zachęcam. Oczywiście w walce, jak mówiłem, nie ma rewolucji, dlatego w walce praktycznie no, są jakieś zmiany, no można by powiedzieć kosmetyczne. Eee, no i tak naprawdę tyle. Te zmiany, które mówię, o grafice, o tej, o, o przystępności, o właśnie, mm, o, o właśnie takich rzeczach, że wojownik ma łatwiej. To te rzeczy, które tutaj się zmieniły. E, więc zachęcam. I podsumowując to wszystko, naprawdę z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że Dark Souls trzy godnie pożegnało się e, z graczami. I myślę, że każdy gracz, każdy fan tej serii nie był zawiedziony i nie jest zawiedziony. E, a trzeba powiedzieć, że Dark Souls trzy zajmuje bardzo dużo godzin, bo około dwustu może nawet zająć, e, jeżeli ktoś no, wygrał. No bo Soulsy są taką grę, że nie, nie, nie można tego w żaden sposób przewidzieć, bo każdy ma jakieś tam inne tempo grania. E, więc no cóż, y, ja tylko mogę podziękować From Software za te wszystkie e, trzy części z tej serii. E, no i liczymy na, na coś jeszcze lepszego, no bo, bo myślę, że to jeszcze nie koniec. Myślę, że jeszcze mm, From Software może pokazać, bo pokazali cudotwórstwo. Yy, I naprawdę, ja dziękuję. Ja myślę, że dużo jest teraz takich na naszym kanale takich podziękowań. Czy to ostatnio było w recenzji Krew i Wino yy, i teraz w Soulsach. Ale ja myślę, że to jest taki, powinno tak być, że my gracze powinniśmy dziękować, bo dla takich uczciwych firm, jaki jest na pe- taką firmą na pewno jest From Software, no to my, ja no wiem, że oni tam nas nie oglądają, nawet nas nie kojarzą, nawet nas nie rozumią po naszemu, e, ale ja myślę, że, że to jest fajne, że to jest fajne, że my jesteśmy dumni z jakiegoś studia, że stworzyli taką grę. E, no i cóż, no tylko liczymy i życzymy im powodzenia w dalszej produkcji kolejnych świetnych tytułów. A ja dziękuję wam bardzo za uwagę. Oczywiście piszę w komentarzach to, co wy sądzicie o właśnie tej odsłonie tej serii. No i no powiedzcie, no jak sobie wyobrażacie kolejną e, część e, zrobioną przez From Software. Ja jestem bardzo ciekaw. Ym, podejrzewam, że będzie to już zupełnie coś innego. To, to nie będzie nawet ala podobne. E, no ale chyba fajnie, mi się to może spodobać. E, więc dziękuję wam jeszcze raz za uwagę. I do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych recenzjach na naszym kanale. Piona!